Hej, hej, kochani moi drodzy, witam Was na kanale Aleksandra Aneri Reiki i Tarot, drugi kanał, który prowadzę regularnie, bardziej obfitujący w materiały filmowe, intensywniej prowadzony to Mistyczka. Podlinkuję dla tych, którzy po raz pierwszy mają ze mną kontakt i styczność. A dzisiaj na tym kanale króciutko o moim śnie. Często dzielę się z Wami swoimi snami i przemyśleniami na ten temat. Więc w dzisiejszym śnie miałam taki pokazany wątek, tak jak tu te drzewa, które stoją w szeregu. Żołnierski. Nie śnił mi się żaden konflikt zbrojny, żeby była jasność. Nie było żadnego konfliktu zbrojnego, po prostu śniła mi się jakaś jednostka wojskowa. Te tereny i tematyki są mi dość znane. Sporo w mojej rodzinie mam osób wojskowych. I śniły mi się taka jednostka wojskowa, czy koszary właściwie, musztra, żołnierze wychodzili na plac, stali w szeregu, wykonywali poranną musztrę i dowódca, który stanął przed nimi, powiedział do tej właśnie grupy oddziału żołnierzy, że będziecie super żołnierzami. Będziecie super żołnierzami. Tak jakby, ja tak to poczułam, jakby to była taka, nie wiem, taktyka hodowania, wyhodowania takich super żołnierzy. Podchodził do każdego z nich i wręczał im zaproszenie. Jeden żołnierz dostał taką kopertę z napisem zaproszenie, drugi, trzeci, kolejny. I później było cięcie. Ja już nie pamiętam, coś tam się w międzyczasie działo. I później sobie zapisałam, bo był znowu powrót, ale już oni tak nie stali w tym szeregu, tylko byli w pociągu, czyli jechali pociągiem, siedzieli. Generalnie jakby ta kolejność też była jakoś tak zachowana, bo siedzieli po prostu w miejscach, które im wyznaczono. I I podeszła jakaś kobieta, która chyba im sprawdzała bilety. Tak mi się wydaje. Konduktorka, nie ktoś taki sprawdzający bilety, ale oni zamiast biletów pokazywali te zaproszenia. I ona sprawdzała te zaproszenia, że oni jechali gdzieś, żeby wziąć w jakimś wydarzeniu udział. Jakieś wydarzenie, tak? Ci super żołnierze, takim powiedział dowódca, będziecie super żołnierzami, wręczył im zaproszenia, a oni później z tymi zaproszeniami, jako takimi biletami wstępu i przejazdu, możliwościami przemieszczania się, gdzieś jechali, żeby wziąć udział w jakimś takim zdarzeniu, nie? No jakimś masowym najprawdopodobniej. Ona sprawdziła, mówię o tej kobiecie sprawdzającej bilety, po prostu sprawdziła im no ja myślałam, że to bilety, ale to były zaproszenia. Sprawdziła i oddała. I dojechali do jakiejś stacji, takiej malutkiej, takiej naprawdę to było takie maleńkie. Tutaj karty sobie przygotuję, bo zaraz będziemy oczywiście sprawdzać. Wiecie jaki jest schemat, nie? Ja, bo to zwykle według takiego wzorca robię. Opowiadam sen i później sprawdzam w kartach. Dojechali właśnie do jakiejś takiej malutkiej stacyjki i na tej stacji powitał ich taki chłop jak dom wielki i powiedział, nie wiem, coś w rodzaju witajcie żołnierze, coś takiego. Jestem agentem CIA, nie? <laughs> Po prostu. I koniec cięcie. Zobaczymy, po co jechali, tak? Jaki to program? No chyba program CIA, tak myślę, skoro jest agentem CIA, ten, który ich powitał, to tak czuję, że to o to chodzi. No to sobie sprawdzimy, co to za program, w którym super żołnierze uczestniczyli, czy mieli uczestniczyć. Tak zostało to zaprezentowane w moim śnie. Co to za program? Cesarz. Tworzenia jakiegoś porządku, prawda? Cesarz tworzy numer 4, czyli 4 ściany, 4 strony świata, róża wiatrów. Cesarz tworzy strukturę, tworzy porządek, tworzy cesarstwo, nadaje temu pewien taki rys formalny. No to taka, nie wiem, jakaś taka program, nie wiem, czy od razu misja specjalna, bo takie słowa nie padły, żeby to była jakaś misja specjalna. Ale padło to sformułowanie super żołnierze i ja się tak przyczepiłam, dlatego tak tu w tle ułożyłam tych równo stojących żołnierzy w postaci drzew, bo tutaj akurat mamy na obrazku W szeregu posadzone równiutko drzewka, nie? Ta alejka taka wysadzona drzewami i droga. Oni też właśnie jechali tym pociągiem i wysiedli na stacji, gdzie ten agent ich powitał. I to tak wygląda. On tu zarządza. Cesarz, baran. Baran, zobaczcie. Olśniło mnie, że baran, te czerwone barwy to jest walka, nie? Baran, Mars, to jest przecież Bóg W, czyli taka energetyka, która szkoli. Szkoli. Cesarz może być dowódcą, oczywiście. Oczywiście, że cesarz może być dowódcą. Zresztą on tu tak został nawet chyba pokazany. No on tutaj jest z innej epoki, on tu nie ma munduru. <laughs> To tu mamy no, Imperium Rzymskie, więc epoka starożytna. I ten cesarz właśnie w tym takim marsowym klimacie został pokazany. Więc jeżeli ja zadaję pytanie, czego odzwierciedleniem w śnie jest ten program, w którym żołnierze uczestniczą i odpowiedzią jest cesarz, to jest to program jakiejś walki, zdecydowanie. Walki, szkolenia być może też. I to się odbywa w jakimś porządku, bo to jest jednak porządek i jest ta hierarchiczność pokazana, nie? Bo cesarz to jest ustalona hierarchia. No ale wiadomo, no, jak jest w wojsku. Jest ta hierarchia bardzo mocno zaznaczona. To jest władza, to jest energia jakiejś wspólnoty dokonań. I na pewno... Tylko nie wiem, po co mi się to śniło, bo to wiecie co, jakoś to na ten moment nie jest jakoś szczególnie odkrywcze. Więc chciałabym zapytać, o jakie szkolenie tutaj chodzi, nie? Tych żołnierzy. I wtedy ten sens snu też bardziej być może będzie uszczegółowiony.
Jest tu jakieś szkolenie, jest ten dowódca, jest jakaś wspólnota interesów. Bez wątpienia. Może cel, tak? Cel tego szkolenia. Do czego to szkolenie ma doprowadzić? Do odwróconej dziesiątki buław. Tu jest taki poligon, jakby tutaj człowiek się taki przeciążony, plecak, ciężkie buty i tak się czołga, nie? Ale tu czuję, że tu chodzi o coś więcej, dlatego że dziesiątka buław w odwrocie jest taką energią bardzo... jest dużym takim ciężarem. Bardzo dużym ciężarem. Tu mamy takich ciemiężców, ale i też jest wielkie pokazane takie... Super żołnierz nie powinien się generalnie zmęczyć, nie? A on tu jest wykończony. I mam wrażenie, że tutaj po prostu jest jakiś taki rodzaj szkolenia prowadzony, którego celem jest no nie wykończenie tego żołnierza, to na pewno nie o to chodzi. Ale w odwróconej dziesiątce buław ma to doprowadzić do prawdopodobnie jakiejś takiej energii finalizującej coś. No bo te dziesiątki to jest koniec, początek, 10 po odwrocie 0, 1, nie? Jedno się kończy, drugie się zaczyna. Tu znowu mamy tę hierarchię, bo dziesiątka buław to często są takie wysokie urzędy, energie rządowe, tego typu sprawy. To jest zmiana granic też, bo chyba o tym warto tutaj wspomnieć. Tu jest cesarz, tu jest to szkolenie, a tu jest zmiana granic państw. Zawraca się kijem Wisłę. <laughs> Trochę dowcipkuję, ale to tak jest. Wyznaczamy na nowo jakieś granice. Wyznaczamy na nowo granice. Wojsko tu też może przyjmować część obowiązków cesarza. Taki może być cel, że super żołnierze są szkoleni po to, by zarządca państwa nie musiał się czymś tutaj zajmować, albo dowódca wojskowy. Nie wiem, o co tutaj dokładnie chodzi, ale jakby ci super żołnierze, bo to jest też cel szkolenia, przejęli część obowiązków zarządcy, bądź wojska, bądź policji.
Takich obowiązków typowych, powiedziałabym, dla danego państwa. Tak jakby się miała zmniejszyć część obowiązków służbowych, właśnie tych mundurowych w kraju, bo coś zostaje scedowane na superżołnierzy i ci superżołnierze są szkoleni, by zająć się regulacjami jakimiś. I oni się tu angażują w coś, co nie było wcześniej ich obowiązkiem. Takie mam tutaj poczucie, nie? No i jest jakby tutaj wyznaczanie takich i nowych granic terytoriów, ale nie tylko. Takiej nowej przestrzeni dla dotychczasowych działań wojska i policji, tak to czuję. No bardzo ciekawe. Bardzo ciekawie się to pokazało. Na koniec runa. Ten sen był bardzo mocny, bo ja tylko o takich mocnych snach opowiadam, nie? Zapisuję przeważnie wszystkie sny, ale nie o wszystkich Wam opowiadam, bo mogłabym codziennie Wam opowiadać o swoich snach, ale coś, co zostawia jakiś taki, potrząsa mną tak mocno, zostawia taki wyraźny ślad i wiem, że jest ważne, to wtedy się z tym snem po prostu dzielę, nie? A jakie to ma znaczenie dla naszego kraju? Bo nie wiem, bo oni jakoś tak nie mieli jakiejś określonej narodowości, no po prostu, nie? Żołnierze, później właśnie dostali tutaj zaproszenie do jakiegoś programu, później był ten agent CIA, ale ja w tej chwili nie potrafię tego połączyć z jakimś konkretnym terytorium czy krajem, w związku z tym zapytam to, co pokazał ten sen, czy i jakie ewentualnie będzie to miało to zdarzenie, to szkolenie super żołnierzy, o ile rzeczywiście będzie miało miejsce, a myślę, że tak, jaki będzie miało wpływ na nasz kraj, na Polskę po prostu. Odwrócona runa Uruz, prawda? Trochę wygląda jak pi odwrócony, taki znak ten 3,14. Uruz w pozycji prostej wygląda jak podkowa albo taka energia domu, czy dwóch nóg. Stoimy tak na szeroko dwóch takich rozstawionych nogach, tak to można ująć. Bo ja mam takie poczucie, nie, że tu po prostu Jest takie odwrócenie pewnego fundamentu, czyli coś, co miało jakieś uzasadnienie do tej pory, a tu akurat powiedziałabym takie zarządczo, wojskowo, policyjne, bo to jednak ci mundurowi tu mi tak mocno wchodzą w paradę. Jest taka energia właśnie tych takich ludzi wysportowanych, takich wojskowych, prawda, którzy no muszą mieć tą krzepę, tężyznę fizyczną. Jaki to może być wpływ na nasz kraj? Do czego oni są szkoleni? Tak się właściwie zastanawiam, bo tu mamy odwrócenie właśnie tego naszego fundamentu, a naszym fundamentem jest zdrowie, bo runa Uruz odnosi się do zdrowia, do zachowania kondycji fizycznej i psychicznej, nie? Na wysokim poziomie. Momencik, bo tam po prostu coś zakłóca nam, więc momencik, przyjdę zaraz do Was. Jak to u mnie zawsze efekty specjalne i dźwiękowe, z kuchni, z łazienki, od sąsiadów, remontowe i najróżniejsze, jakie tylko chcecie. Dobra, wracam do tematu. Odwrócona runa Uruz. Wpływ na państwo. To jest taka energia bardzo osłabiająca po prostu, no. Tu się po prostu, jakby to przełożyć na energię państwa polskiego, jaki jest wpływ? Może być wpływ. Jest osłabienie. Jest osłabienie, jest taka pokazana energia, która jest jakoś powiązana w ogóle ze zdrowiem. Ze zdrowiem. Czyli jakby tutaj właśnie ci super żołnierze poprzez to szkolenie mieliby mieć w przyszłości jakiś wpływ na swego rodzaju jakiś taki zamęt. Bo tu pokazana jest taka energia, nie? Pewnego zamętu, niskiej odporności, chorowitości społeczeństwa. Trudno mi to połączyć, choć domyślam się być może, o co tutaj chodzi. Ale to wojsko, jakby ono miało zadziałać, kochani, to już byłoby niepokojące, bo odwrócona Uruz w takim przełożeniu na działanie pokazuje agresję, rozwiązania siłowe, wymuszenia siłowe. Czyli tak, mamy tutaj tę politykę wewnętrzną, jest to cesarstwo, jest ta hierarchia, są ci zarządcy, jednocześnie tutaj są jakieś takie dziwne historie przygotowujące do przejmowania części obowiązków, które nie były do tej pory obowiązkami, a tu wchodzi kwestia zdrowotna. I jeszcze mamy tutaj pokazane taką agresję i wymuszenia siłowe, bo runa odwrócona Uruz dokładnie o tym mówi. A ludzie są jacyś bezwolni. Bezwolni się tutaj muszą poddać, bo są jakoś osłabieni, a tu mamy właśnie tę taką manipulację siłową. Możecie powiedzieć, dziwna sprawa, no ale tak to się tutaj pokazało. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja w to sprawdzę z Lenormanda może, nie? Z Lenormanda możemy to sprawdzić? Czy ja mam tu Lenormanda gdzieś pod ręką? Nie mam. To z tarota w takim razie sprawdzę, bo nie widzę tu Lenormanda. To w tarocie sprawdzimy po prostu, jaka będzie manifestacja tej energii, jeżeli tu faktycznie mamy tego, widać bardzo aktywnego Marsa, bo zobaczcie, Mars rządzi. Buławy. Tu cesarz to Mars i tu też Mars. Wojowanie, wojowanie, wymuszenia, a tu akurat agresywne i siłowe, bo to, co było sprawiedliwe i uporządkowane, tworzy się jakby nowy porządek, który jest chaosem i nieporządkiem. Nowy porządek, który jest chaosem i nieporządkiem. I ma jakieś przełożenie na choroby, na sferę zdrowia obywateli. I tutaj jest osłabienie i jest taka energia przejmowania przez ten, no można powiedzieć, tych super żołnierzy, czyli nie wiem, może jakiś oddział specjalny, Takie są wymuszenia, siłowe rozwiązania. Bardzo aktywny Mars, który jest planetą nie tylko mundurowych, ale właśnie sportowców, prawda? Tych wszystkich takich. To jest ta siła mięśni, naprężenia mięśni. Skoro tak, to tutaj po prostu trzeba by sprawdzić i uszczegółowić, bardziej skonkretyzować tę energię. Ta energia odnosi się niewątpliwie do sektora zdrowia. Mundur i zdrowie. Te dwie rzeczy nam się tu bardzo mocno łączą, a ja zapytałam o realny wpływ tego, co było w tym śnie, na to, co będzie w Polsce. Dobra, czyli co? W ramach uszczegółowienia. Chciałam z Lenormanda, ale nie będę teraz szukać tych kart, a mam na podorędziu tarota, więc tarota po prostu sprawdzę przełożenie tej energii, manifestacja odwróconego Uruz, tak? W sektorze zdrowia i wymuszenia siłowe. O co tu będzie najprawdopodobniej chodziło? Głupiec. Nowe rozdanie jakieś? Nowe rozdanie. Od nowo polsko-ludowo. <clears throat> To jest niewątpliwie taka przestrzeń, która nam tutaj pokazuje albo nowe rozdanie, jeśli chodzi o kwestie zdrowotne w ogóle dzieci, bo głupiec to często dzieci i choroby dziecięce, albo po prostu, no nie wiem, coś nowego, może jakiś nowy wirus, może jakieś nowe rozwiązania w sektorze zdrowotnym, no bo głupiec mówi o nowościach, ja tu idę z nowym rozdaniem. Wprowadzam jakieś nowe porządki, prawda, rozdaję te karty, wprowadzam coś nowego. To nowe rozwiązanie tutaj wprowadzam i to jest no, ryzykowne, nieodpowiedzialne, no bo głupiec jest takim ryzykantem. Tu jest znowu brak planu, znaczy no może plan i jest, ale to jest takie ryzykowne, bo głupiec ryzykuje, jest ryzykantem. Jest ryzykantem. On na oślep się rzuca w przepaść, on ma tu oczy zawiązane i on się unosi nad kulą ziemską, czyli tak jakby ta, no tutaj pytam o Polskę, ale tu pokazuje się Tło. Pokazuje się cały świat, bo głupiec rozdaje karty na całym świecie. On się unosi tutaj nad tą kulą ziemską, bo on jakby finalizuje i podsumowuje ostatnią stację w karcie świata, nie? Całego świata. Po świecie właśnie mamy po 21, mamy 22, 4, czyli 0, czyli głupca. Kto był na kursie, to wie, że 4 może równać się 0, nie? 2 plus 2 jest 4, 2 minus 2 jest równe 0. Już nie chcę się wdawać w szczegóły, bo to jest dłuższy wykład. Więc jakieś tutaj nowe rozdanie zostało pokazane. O Polskę pytałam, ale ja widzę kontekst światowy. Agent też przedstawił się, że jest agentem CIA. No więc tutaj można oczywiście sobie na wszystkie możliwe sposoby kombinować teraz, nie? Głupiec jest kreatorem tej przestrzeni sektora zdrowia. On jest kreatorem, o tym trzeba pamiętać, że to jest kreator, ale on może być taki dziwaczny, bo to jest eksperyment. Aha, no ale mnie teraz olśniło. Sektor zdrowia, medycyna, eksperyment medyczny. Głupiec to eksperymentator, to eksperyment medyczny, gotowość do eksperymentu, a nawet pewnych dziwactw. To do końca też nie jest przemyślane, czasami bywa takie przypadkowe, jakby z przypadku. No tą drogą tutaj będzie wędrował ten głupiec przez naszą ziemię, mam wrażenie, no bo o Polskę zapytałam. Dobrze, takie tu są energie pokazane, obrazujące to, co mi się przyśniło. Oby się to nie zrealizowało, bo tu jestem pełna pewnych takich nieprzyjemnych skojarzeń. Wszystkiego dobrego, kochani. Pa, pa.